Witam wszystkie znaki trygonu powietrza na moim kanale i zapraszam do czytania tygodniowego Bliźnięta, Wagi, Wodniki. Zapraszam do czytań lutowych, one już są gotowe od jakiegoś czasu. A wkrótce czytania na wiosnę, także już wracamy powoli do standardowego trybu pracy. Na spodzie króla buła, królowa buław, moje drogie bliźnięta, pięknie. Obyście weszły w taką energię. Kobieta pewna siebie, wszystkie oczy na nią. Ona wie, czego chce, kocha siebie, nie przejmuje się zdaniem innych, wyciąga rękę po swoje. Zobaczymy dalej. Osiem kielichów. Królowa mieczy to wasza energia. Czwóreczka mieczy. Dwie monety. Osiem mieczy. I gwiazda. Musiałam to doprecyzować, bo wy miałyście dużo mieczy ostatnio e, i nie chcę was tak zostawać, zostawiać. Słuchajcie, po kolei. E, tu emocjonalnie nic się nie dzieje. Oprócz tego, że czujecie się bezpieczne w jakimś znaczeniu. I może trudno jest podjąć decyzję, natomiast to tu was będzie zawsze gnała wasza dusza i chęć odejścia. Tutaj żyją emocje, e, tu jest pragnienie waszego serca. Ok? Tak bym powiedziała. I moim zdaniem podążanie też za gwiazdą w stronę też, e, tu jest słońce, tu jest księżyc, tu jest wszystko. W jakimś kierunku trzeba się przesterować. Odciąć. Widzicie? Królowa Mieczy to jest doświadczona kobitka. Ona już wiele przeżyła. W wielu miejscach była, z niejednego chleba, z pieca, przepraszam, chleb jadła. Lubi być w zgodzie ze sobą, tak o tym myślę. Jest szczera, odcina bullshit. Ważne też tylko, żeby zachować dyplomację. Natomiast może trzeba zrobić porządek, poodcinać małe, większe rzeczy, a później troszeczkę odpocząć, wycofać się. Ok? Cztery miecze, czas na relaks. Zrobić sobie malutką przerwę. Niech to będzie godzinka, dwie, trzy, wiecie, no jakby w, w miarę możliwości. Um, zrelaksować się i dać sobie czas na to, żeby na przykład e, zastanowić się nad kolejnym krokiem. A kolejny krok moim zdaniem dotyczy tego, e, czy przyjąć jakąś ofertę, czy nie przyjąć. Pracową emocjonalną, zawodową. Tu może być to wzburzone morze, to może być ta druga oferta.
To drugie zadanie. Wszystko fajnie, jakby balansujcie zgodnie z priorytetami, bądźcie elastyczne. Mm, spróbujcie szukać złotego środka. Natomiast pamiętajcie też, że to tak długo nie da się. Uch, przepraszam, pożonglować tym wszystkim, dlatego że w końcu coś sypnie się. I kończycie ósemką mieczy i kartą gwiazdy. Osiem mieczy, tak jakbyście nie potrafiły znaleźć wyjścia. Wie, zdajecie sobie sprawę, że długo nie można jakby zostać w tej sytuacji takiego, takiej wielozadaniowości, e, utrzymywania dwóch związków, tak? Koncentrowania się na dwóch zadaniach, na dwóch pracach e, i czujecie, że nie macie wyjścia. E, I stajecie się więźniem własnych myśli. I cokolwiek, gdziekolwiek się obrócicie, tam widzicie przeszkody. E, I doprecyzowałam to i wyszła energia karty gwiazda. No ważne jest, słuchajcie, żeby się opiekować sobą i jednak iść za pragnieniem własnej duszy. Gwiazda niezwykła, niezwy-, czyli troszeczkę tego odpuścić temu intelektowi, już tak nie analizować, nie rozkładać na czynniki pierwsze e, i skupić się na tym, czego tak naprawdę wy pragniecie. Czego ty pragniesz, drogi bliźniaku? Czego pragniesz? Na tym się skup. To ci pozwoli podjąć decyzję i zdjąć tą opaskę z oczu. Ok? Dobra. Teraz wagi. Zapraszam wagi. dziesięć monet to jest wasze dążenie, albo możecie poczuć po prostu się gdzieś tam spokojne. Yy, pomimo jakiejś zawieruchy za oknem, wy ma, wiecie, że macie miejsce, gdzie czujecie się bezpiecznie. Po prostu, bo to nie jest tylko kasa. Yy, to też jest bezpieczeństwo emocjonalne, zaufanie, to jest szerokie spektrum. Hmm. Jeśli pracujecie kreatywnie, ważne jest mieć cały czas otwarty umysł w tym tygodniu i nie ograniczać wyobraźni. Część z Was jednak może otrzymać jakąś ofertę emocjonalną, słuchajcie, od kogoś małego, młodego, przepraszam. Ważne też mogą być dla Was sprawy z Waszymi dziećmi związane, mogą Was pochłaniać w jakimś znaczeniu. Cesarz. Uhuh, idę dalej. dziesięć kielichów, rycerz i sześć. Okej, dobrze, dobrze, tylko musiałam po prostu sobie tutaj wszystko sprawdzić. To, co będzie istotne dla Was, moje drogie wagi. Pozostawanie z otwartą głową, szukanie rozwiązań, kreatywnych rozwiązań, na przykład w trudniejszych sytuacji. Jeśli będziecie mieli problemy z waszymi dziećmi, trzeba być jak cesarz, który odchodzi od emocji, ustala zasady, jest autorytetem um, i krótko mówiąc jest zorganizowany i skoncentrowany, asertywny do tego, żeby to, co powiedział, realizować do końca. Ogarniecie tą sytuację. <laughs> Ona może dotyczyć jakichś po prostu, wiecie, mm, że trzeba będzie zagospodarować, może rozchwianiem emocjonalnym kogoś młodszego od was. Tak bym powiedziała. Albo może dostaniecie jakąś ofertę emocjonalną od kogoś, kto zrobi to w taki sposób niezbyt dojrzały i trzeba będzie trochę tą osobę skorygować, żeby uzyskać swoje dziesięć kielichów, tak? Czyli jakby, żeby to było dojrzałe. Że to, to jest, tu jest na etapie takiej zabawy, takiego nie wiadomo czego. My może, wy może nie chcecie takich e, relacji. A tu mamy dojrzałą relację, gdzie dwójka dojrzałych ludzi patrzy w tym samym kierunku. Ok? Więc e, ktokolwiek do was nie przyjdzie, nie wróci z jakąś propozycją, e, będziecie w stanie skorygować tą osobę do tego, żeby spojrzała na sprawy poważnie. Tak mi przyszło do głowy. I końcówka tygodnia to jest rycerz mieczy i sześć monet. Rycerz mieczy um, pięknie rozwiązuje problemy, bardzo ambitnie, zdeterminowanie idzie po swoje. A co wy tu widzicie? E, widzicie tutaj moim zdaniem albo jakąś dodatkową, dodatkową możliwość zarobienia pieniędzy, albo zobaczyłyście, że wyczułyście i przemyślałyście, tak, że jest taka potrzeba, żeby podzielić się z kimś swoją wiedzą i to robicie i to do was wróci z, w najmniej odpowiednim momencie, od razu powiem, ale wróci z nawiązką. Piękny tydzień, tak myślę. Sześć monet to jeszcze chciałam powiedzieć, że też ważne jest w tej karcie właśnie, że jeśli wyczujecie, że jest ktoś lub no, jakaś sytuacja, która potrzebuje waszego wsparcia, nie tylko finansowego, na, w różnym zakresie, to fajnie jest tego wsparcia udzielić, bo tak jak mówię, nie oczekując nic w zamian, bo to jest taka energia, gdzie później to wraca do was. Za jakiś czas, wtedy, kiedy być może wy tego nie będziecie oczekiwać. Dziękuję, moje drogie wagi, i zapraszam wodniczki. Mm, moje drogie wodniki, a co tam u was? Wodniki mają kochanków na spodzie talii. Ogromny magnetyzm do przyciągania. Ogromny magnetyzm przyciągania do siebie, przepraszam, ludzi, sytuacji, miłości. Dawanie i otrzymywanie miłości. Pozostańcie w zgodzie ze sobą i zostawcie troszeczkę zdrowego rozsądku w tym wszystkim, ponieważ nie zawsze ciągnie do nas to, czego my pragniemy. Osiem buław, uch! Dużo będzie się działo. Bardzo poważna energia taka wymiany wiadomości. Wprawiliśmy coś w ruch, może właśnie związanego z tym romansikiem, z tą miłością. Też mu konieczność wykonania, dokonania wyboru. No i teraz się zaczęło dziać, tak? I już się dzieje. Więc hmm, jakby to powiedzieć, bardzo szybko poruszająca się energia, która może nieść za sobą dosłownie lawinę zdarzeń.
Wiele rzeczy jednocześnie bardzo szybko. E, ciężko to koordynować też, powiem szczerze, więc, e, więc miejmy nadzieję, że to, co wprowadziliście w ruch, to wcześniej dołożyliście wszelkich starań, żeby po prostu szło zgodnie z waszym torem gdzieś tam lotu, tak powiem, oczekiwanym przez was. Uuu, paź, buław. No tak, no ognista jakaś taka romansowa historia. Życie chwilą. Cieszenie się obecną chwilą. Wielka radość. Radość z tego, e, moim zdaniem, z tych kochanków. Z tego delektowania się tą sytuacją. Hmm? Umiarkowanie. Odwrócona siła i arcykapłanka. No więc słuchajcie, czyli ten początek tygodnia taki e, naprawdę, jakbyście e, dostały trochę obuchem po głowie i e, macie tyle pasji w sobie, żeby to realizować, tą sytuację, rozwijać, ale później już wchodzicie bardziej w swoją energię, tak myślę. Umiarkowanie, słuchajcie. Spokojnie. Harmonia, balans, czyli jakby wycofałyście się, wystopowałyście. Um, myślę sobie cierpliwość. Sytuacja może wymagać jednak cierpliwości. Może w tej chwili jesteście po jakichś trudniejszych przejściach i nie macie w sobie na tyle siły psychicznej, żeby dźwignąć tą sytuację. Albo wam tej siły zabrakło. Za szybko się wypaliło, nie byłyście na to gotowe. Może brakuje wam cierpliwości właśnie do jakiejś osoby e, młodszej od was albo niedojrzałej. Cierpliwość jest potrzebna, słuchajcie. Będzie wam potrzebna w przyszłym tygodniu. I cóż my tu mamy na końcu, moje drogie wodniki? Intuicja. Ponieważ pewne sprawy nie podlegają intelektowi, a intuicji właśnie. I to nią e, należałoby się e, nie zapominać o niej w przyszłym tygodniu, to na pewno. E, arcykapłan, arcykapłanka to też intuicja, która prowadzi do prawdy. To jest e, energia, w której my zwracamy uwagę na szczegóły, które są dla nas ważnymi takimi punktami, mm, można powiedzieć, przewodnictwa. Więc zwracajcie uwagę na sny, będziecie miały pod koniec tygodnia, moim zdaniem, na dobrym poziomie rozwiniętą intuicję, która Wam może odkryć jakąś tajemnicę, podpowiedzieć coś, e, zwrócić na coś uwagę. Jeśli sprawy tutaj się zatrzymały nie z waszej gdzieś tam, nie z waszego, e, nie z waszej nie, nie winy, ale nie były przyczyną e, waszych działań, tylko po prostu ktoś je wyhamował, To też dowiecie się dlaczego, tak? Stanęły. Generalnie prośba o zachowanie cierpliwości. I jeśli będziecie musiały dokonać wyboru pomiędzy dwoma osobami, to powiedziałabym siedemdziesiąt pięć procent serca, dwadzieścia pięć procent intelektu. E, zostawić trochę tego zdrowego rozsądku. Ok? Dobra, e, dziękuję Wam bardzo. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe macie rozłożenie. Jestem sama ciekawa. Mam nadzieję, że wszystko będzie super w ogóle, więc trzymam za Was kciuki, uważajcie na siebie i jesteśmy w kontakcie.